No witam. Siemano. O, w końcu ten... O, halo. W końcu ten dym jest niebieski. Czy teoretycznie błękitny, ale to nieważne. Okej, fajnie się tu dzieje, chłopaki. Witam, witam. Witam, o, halo. W kolejnym odcinku z podziemnej potrzeby prędkości dwa. Jestem najlepszym kierowcą, jak można <laughs> to zauważyć właśnie. trzysta kilometrów na godzinę, klasycznie. W końcu w takim samochodzie to nie dziwne. O, pakiet karoserii z włókien? O, o. Czyli teraz się, o, halo. Czyli teraz się odblokowało chyba to całe nadwozie z tego włókna węglowego. Ale dziesięć gwiazdek wyglądu to ja już mam, także nie potrzebuję tu żadnych nowych modification. No i lecimy z kolejnym wyścigiem. Tym razem jest to tor. Witam, witam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na śmierć. Nitro, gościu, teraz. Elegancko, ile muszę piętnaście klawiszy jednocześnie nacisnąć. I tu na drifcie pato... O! O, o, on jednej ryski dobra, jestem mistrzem kierownicy. To najlepszy drift wykonany w tej grze kiedykolwiek. Przez kogokolwiek. O, gdzie oni pojechali? Okej. Nie, nie pojechałem tym takim skrótasem tamtędy. Oni wszyscy pojechali, no przecież oni na haksach jeżdżą. O, ty gnoju. <laughs> O, ty kurwa. Oh yeah. Dobra, teraz na skróty, elegancko. Teraz na drifcie. Uwaga, powtarzam to. No, no, no okej, no, e, e, może być, może być. Dobra, teraz dobrze pojadę w ten pierwszy kanalik, cyk. Oh yeah, oh yeah. O kurwa, no, dobra, szybki backflip. No halo, no. Nie, nie. Ty, co, co to były za dźwięki jakieś podejrzane? Samochód mi się, drukarka się psuje. Dobra, rubber banding, cyk. I na drifcie klasycznie. O, o, o. I na drifcie. Powiedzmy. O ty gnoju, no. Nie, nie, nie pod sam koniec, nie pod sam koniec. Dobra, łatwo. Na łatwym. E, Okej, okej, co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? Ja tu widzę gwiazdkę. O, siemano. Ile dostaniemy za ten? Black the Bandits, to jest ta dokładka za dziesięć gwiazdek. Nice. Ile za to dostaniemy? tysiąc pięćset. Myślałem, że jakieś dwieście tysięcy, ale może być, może być. Kolejny wyścig. Oh yeah. Szkoda, że w tych filmikach dymu nie można puszczać. Ale jedziemy, panowie, jedziemy. I cyk, taktycznie. O, co jest? I cyk, ta... o nie. Taktycznie, taktycznie teraz. O, ty gnoju. Oh yeah. No i mamy to pierwsze okrążenie. Nie, nie, miało być tak ładnie, miałem se śmignąć, nitro zdobyć i miało być zajebiście. No nie, wyszło jak zwykle. Łatwiej nigdy nie było. Okej. O, kolejna okładka, świetnie, świetnie. Dobra, sprawdźmy w takim razie, jak sprawuje się ten samochód w dragach. Siemano.
Witam, witam. Oczywiście ja jestem mistrzem, no kurwa. No nie, no, no. Ja pierdolę, nic nie trafiłem. No, jak to jest mi... Nie. Nic nie mówiłem, okej. Dobra, e, jak wszyscy dobrze... Jestem mi... Mi... No, kurwa. Jestem mistrzem generalnie w dragach. Jeśli chodzi tutaj o zmienianie kurw biegów, to nie ma równych, to nie. Oh yeah. O kurwa, co tu się stało? Dobra, jestem szefem, jestem mistrzem, jestem przezajebisty. Wywaliłem typa w kosmos. No ale jak tam wjechać? Chyba tędy. Siemano, siemano, oh yeah. Pana tę furę, gościu, dobra, siemano, frajerzy. Oh yeah. Halo, czy ja dobrze pojechałem? Nie wiem, co się dzieje. Nadal jestem pierwszy, no to elegancko. O nie, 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 żaden wall riding, co się dzieje? Czy ja się sam znokautowałem właśnie? Dobra, nie wiem, co się dzieje. Nie, nie. Dobra, rubber banding szybki. Trzeba ratować sytuację. Jadę tędy, siemano. Nie, oh yeah, no co? No i dobra, mamy to. To chyba wszystkie wyścigi w tej części mapy. Tak mi się, no, mi się wydaje. No nie, jest jeszcze jeden tutaj. Siemano. Czy to jest ten sam? What the fuck? Okej, co to za Batmobile, god damn. Czy to jest ten sam wyścig? Nie chyba. O, ty kurwa gnoju, nie. Znajdę cię. Znalazłem cię. <laughs> Frajer. No yeah. Idziemy pociągami, oh yeah. Oh shit. Nie. Nie, co się dzieje? No leciutko straciłem panowanie, ale już jest wszystko pod kontrolą. Oh yeah. Dobra, po czterdziestu latach w końcu się udało kończyć ten wyścig. No i tu chyba, chyba mamy wszystko. Zostały jedynie te gwiazdki, na szczęście jak na razie... O, o! Dobra, zostawiamy tak. Oh yeah! Dobra, zajebiście. Na szczęście tu był sam aparacik, ale tu mamy jeszcze jedno. Okej, tu będziemy musieli gdzieś dojechać, także... No, także lecimy na lotnisko szybko. Nie, nie zdążę, co jest? Niemożliwe to jest. Nie, no dobra, zdążyłem, jestem mistrzem kierownicy przecież. Oh yeah. Okej, okej. Co jest? Czemu to jest sześć tysięcy wyścigów? Dobra, nie wiem, ale jak już tu jesteśmy, no to czemu nie, czemu nie? Siemano, lecimy, lecimy. Dobra, jak wszyscy dobrze wiemy, jestem... Aha, jestem mistrzem generalnie w te klocki, że tak powiem. Nie mam sobie równych. Idealnie zmieniam biegi, idealnie jeżdżę. <laughs> To za gówno. Ty, nie wiem jak ja to zrobiłem, ale perfekcyjna zmiana. O, what the fuck? Okej, dobra, nie ma problemu. Nie, nie, czekaj, dobrze jadę? Nie wiem, co się dzieje. Nic nie widzę. Wygrałem? Wygrałem, łatwo. Oh yeah. Kolejna okładka, świetnie. No, tu mamy zdjątko, nie ma problemu. Oh yeah. Widescreen edition. I tu mamy wyścig. Siema. To co, znowu szybki wpierdol. No dobra, zmiana perfekcyjna, za późno. Za wcześnie, świetnie. Dobrze idzie, super jest, zajebiście. Specjalnie ustawiony. Oh Specjalne ustawione na pół sekundy. Oh shit, nie, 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 nie. Dobra, zmieniam, w piście to mam, jedziemy, okej. Ustawione na pół sekundy czasu, aby dać radę zmienić na perfekcyjną zmianę czy coś. Co? I tu mamy kolejny drag. Rally na razie nie będę robić chyba. Zrobimy sobie je na sam koniec. Dobra zmiana, gościu, perfekcyjna zmiana, perfekcyjna zmiana, gościu. Perfekcyjna, no ty śmieciu, nie! Ja już wiem, co tu robić. No, no kurwa, trochę za późno. No shit. Oh shit, ty, ale wygram to, bo jestem mistrzem dragów, jestem mistrzem. Tak jest, tak jest. Witam, witam, kolejny wyścig. Oh shit, przez połowę mapy, god damn. To jeszcze z lotniska, ty, ale trzysta pięćdziesiąt zet. Fajny, fajny, podoba mi się. Ale mój skyline lepszy. Dobra, nitro i trzeba wystrzelić frajerów. Cyk, tutaj, oh shit, to chyba nie był najlepszy pomysł. Uwaga. Kur, nie tak miał być. Dobra, teraz, oh shit, nic nie idzie po mojej myśli, no. Najłatwiejszy wyścig. No i mamy kolejny tor. Siemano. Ty, dwie trzysta pięćdziesiąt zetki. I to co, jedziemy, panowie? Czemu zawsze są trzy okrążenia? No, lepiej już trzy niż piętnaście. Tyle nitra nazbierałem, god damn. Dobra, jedziemy. O kur... nie. Może jednak jechanie tamtędy to nie był najlepszy pomysł. Nie, kurwa. Nie tak miał być. No nie, znowu zostałem oszukany perfidnie. Dobra, łatwo. No, halo. Dobra, łatwo. <laughs> Dobra, gościu, pato. Cyk. Dobra, elegancko. Jebać znaki drogowe. Ty, zabrałem go ze sobą, co jest? Nie, nie, halo, co jest? Nie, nie. Przegrałem. Czy drugie okrążenie przynajmniej, ale to nieważne. Nie, ten chłop musi zginąć. Nie. O shit. Elegancko. Giń. No siema. Zobacz tego drifta. O nie, dobra, jednak nie patrz, nie patrz, nie patrz. Kurwa, nie. Nie, no czemu tak musi być zawsze, no. No okej, dobra, widzę, że nie tylko ja tak jeżdżę. <laughs> Tak jest. Siemano. <laughs> Frajerze. Dobra, elegancko. Zajebiście. No, ale i tak się udało, wiadomo, wiadomo. Szwajcarski tuner, gościu. Dobra, gdzie jest ten wyścig? Tutaj. What the fuck? Dłuższych tych wyścigów się nie dało. Okej. <laughs> Co tam się stało? God damn. Mój ulubiony typ wyścigów. Sprint, ale same zakręty dziewięćdziesiąt stopni. Oh yeah. Dobra, jedziemy, jedziemy. Oh shit. Jedziemy szklarnią. Oh yeah, mamy to. No witam, oh shit. Ale posiadłość, god damn. Dobra, jedziemy, panowie, jedziemy. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, mamy pierwsze okrążenie. W ogóle widzę, że to są dwa tylko, a nie trzy, tak jak... Oh yeah, tak jak zwykle. Także ciekawie, ciekawie się dzieje. O, ty gnoju. Oh yeah, a co jak zmienię kamerę w powietrzu? Nie mogę. Elegancko. Nie, halo. O, zdjęcie tu jest, witam. Oh yeah. Elegancko, jeszcze tu mamy wyścig.
Siemano, witam, witam. To co, trzeba tu szybko wystrzelić frajerów, elegancko, taktycznie oczywiście. O, ale to było idealne. No, ty gnoju, no. No śmieciu, zostaw mnie. No ja pierdolę. Nic tylko by oszukiwali, no przecież się nie da grać. Dobra, łatwo. Oj, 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 nie jest dobrze. Łatwo. Dobra, takim uciekłem, że już nie mają szans mnie dogonić. Ojej. Dobra, speedrunning, gdzie kolejny wyścig? Szybko, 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 kurwa. To nitro działa, jak jestem w powietrzu? Nie wiem. Nie wiem, ale mamy kolejny wyścig. Także jedziemy na spokojnie, na spokojnie, wiadomo. Kurwa, gień! O, what the fuck, co to są za zakręty? Co to jest? Dobra, na spokojnie, taktycznie. Taktycznie i skillowo, wiadomo. O, shit. Dobra, mamy pierwsze okrążenie. Elegancko. Dobra, no i teraz ostatnie okrążenie, ale już im tak uciekłem, że nie mają szans mnie dogonić, także bez problemu. O yeah. Tu mamy drift, czy to będzie... O nie, to będzie ten drift. Nienawidzę tych driftów. Luźne dwieście sześćdziesiąt tysięcy punktów. Co to jest dla króla driftu? O, jeszcze raz, nikt tego nie widział. Oje, oje, oje. No, tu jest miejscowa, tu jest miejscowa, uwaga. Lecimy, lecimy, lecimy. Albo nie lecimy, o lecimy, dobra. dziewięćdziesiąt cztery tysiące punktów, okej, mogło być lepiej, mogło być lepiej. Ale damy radę, damy radę, jestem mistrzem. No kurwa, nie wytrzymam. Po co to są te samochody? Ale nie da się tego wyłączyć jakoś. No kurwa, nie, nie. No ale chwila, to jest druga miejscowa, dobra, dobra. Spokojnie, spo... Pierdolę. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. O je, nie, nie, nie. Kurwa, no nie wytrzymam. No dobra, teraz to już po ptokach, że tak powiem. Chociaż może, może, może jeszcze da się odratować, da się odratować. Nie, nie uderzaj, proszę, proszę. Dobra, nie uderzyłem, dał się. Tylko co z tego, jak dalej mi brakuje milion punktów. O nie. Dobra, lecimy na drifcie. Jestem już trzeci, jest dobrze. Jestem drugi, jest dobrze. Jestem pierwszy. Nie, dobra, nie jestem jednak. Do dwustu punktów mi brakuje, no dobra. Łatwo, łatwo. Teraz to już no spokojnie, możemy sobie dojechać do mety bez problemu. Na drifcie oczywiście. Jak żeby... No, halo. Dobra, najłatwiejszy drift na świecie. Okej, mamy tu jeszcze z piętnaście innych driftów i jeden sprint. Siema. O, halo. Okej, ten oczywiście będzie jeszcze łatwiejszy niż... O, tylko dwieście tysięcy punktów. Bez żadnego problemu można zrobić. Kurwa mać, czemu to się tak ślizga? Oj. O, nie, nie, nie. Kurwa. Ujej. Wszystko pod kontrolą. Oby tu była miejscowa, bo jak nie będzie miejscówy, to siemano. O, ale to było idealne, jest miejscowa, dobra. Dobra, jestem królem driftu, szmato. Tak jest. No i pierwszy elegancko i teraz możemy sobie jechać do mety. Na drifcie oczywiście. Halo. <laughs> No elegancko. Dobra, no i tu mamy jeszcze sprint. Także witam. Witam, witam. Lecimy, panowie, lecimy. Chuj, jadę tędy, siemano. Miejscową jadę. O, shit, to chyba nie najlepszy pomysł. Nie wiem, czemu miałby być najlepszym pomysłem, ale nieważne. Teraz nie pojadę miejscową, o je. O je.
Power Magazine is Checking out tonight's scene.
Power Magazine is check out tonight's scene. Kolejny drift, już chyba ostatni. O, i króciutki, fajny. Około dwa tysiące punktów trzeba tu zdobyć pewnie. No bo sto dwanaście tysięcy. <laughs> Bez problemu, bez problemu. To da się zrobić, da się zrobić. Generalnie jestem oczywiście królem driftu, jak widać, jak widać, jak widać. Ojej, jak widać. Widać jak na dłoni, zobacz to, co się dzieje. Dobra, jeszcze tylko około czterdzieści tysięcy. No, nie ma problemu, nie ma problemu. Tu jest miejscowa, powiedzmy taka, o. No już trzeci jestem. O shit, nie! Ty, no nie zdążę, nie zdążę, nie, nie. Usuwam tę grę. <laughs> No nie wytrzymam, kurwa, z tą grą. Dobra, król drift to jest tylko jeden. Zrobiłem to? Zrobiłem to! sto czterdzieści jeden tysięcy, gadaj. No król drift to jest tylko jeden, no co więcej to mogę powiedzieć. Zostały chyba tylko trzy wyścigi, tak mi się wydaje. Takie zwykłe i później już tylko U R L. Jesteśmy blisko końca. W końcu, kurwa, po tylu latach. Oh, what the fuck? Skocznia, gościu, skocznia. Oh shit. Witam, witam serdecznie. Ty, ale tu fajna sceneria w tle jest, tak to chyba jeszcze nie jechaliśmy. Co to za jakieś futurystyczne miasto? Przecież to nie jest to miasto, w którym jeżdżę normalnie chyba, czy nie? Co to za jakiś cyberpunk? Nie wiem, ale wiem, że wygrywam elegancko tu z frajerami, wiadomo, wiadomo, no. Kto by nie wygrywał, no. <laughs> No łatwy. Elegancko, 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 wiadomo. Siemano. Kolejny Street X i jeszcze ta sama trasa, także zajebiście. No wy ludzie gincie. Nie, czekaj, nie ta sama trasa, znaczy ta sama trasa, ale w drugą stronę. Dobra, łatwo. I teraz tylko dojechać do mety elegancko. Cztery razy oczywiście. Już jeden mamy za sobą. Drugi również. Trzeci. O, what the fuck, co on kurwa robi? Halo, gościu, zgubiłeś się? Wszystko w porządku? Czwarty. <laughs> czterdzieści siedem. Okej, to mamy. I widzę, że tu jest jeszcze jeden tor. I to już chyba będzie wszystko. Zostaną nam jedynie imprezy specjalne, no i U R L. I tam, o, króciutki wyścig się zapowiada, no chyba że jest piętnaście okrążeń. Jest taka opcja generalnie. No tylko trzy. Cyk, szklarnią, wiadomo. O shit, ty znowu przeniknąłem przez tą szybę. Jestem zbyt szybki. O yeah. O nie. Okej. <laughs> Okay. Wszystko pod kontrolą. O yeah. O nie. O nie. O nie. Nie, źle pojechałem. Kurwa. No nie, wszystko, wszystko na marne, wszystko na marne, wszystko do dupy. Nie gadaj, że już po wyścigu, no muszę ich dogonić. Come on, come on, come on. Nie, nie, co tu się stało? Okej, dobra, łatwo, łatwo, łatwo. Kurwa, tak, uda się, uda się, uda się. Wyjebali się obaj, szybko, szybko, żebym nie musiał tego powtarzać, kurwa. Dobra, skrótasem, szybko, szybko. Dobra, najłatwiejszy wyścig na świecie. No i mamy to chyba. Drodzy państwo. Nie, czekaj, co? Tu jest jeszcze sprint? What the fuck? Jak ja tego nie zauważyłem? Nie wiem, jak ja tego wyścigu nie zobaczyłem niby, ale lecimy na szybkości. Szybki speedrun. trzysta pięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Co tu się dzieje? Dobra, jadę jak frajer, siemano. I cyk, taktycznie. Elegancko.
No i teraz już chyba mamy wszystkie wyścigi ukończone. No i zostały nam tylko imprezy specjalne, których jest sześć tysięcy. Także zaczniemy sobie. No i U R L oczywiście, których też jest pięćdziesiąt osiem milionów. What the fuck? Co tu się stało? Ty, ale lecę driftem. Dobra, to był najlepszy drift wykonany w tej grze kiedykolwiek przez kogokolwiek. Jestem tego pewny. Czyli co? czterdzieści pięć sekund na dojechanie na miejsce? Pojebacie? Już nie zdążę. Zdążyłem. Oh shit, drift fever. No, no co tam za Spidermana udawało, what the fuck? Siemano, siemano, pozwól się ustawię taktycznie na szybką zawrotkę. I znowu tam, kurwa ma. Ty, co to za miejscowa jest w ogóle tutaj, what the fuck? Jakiś tartak? God damn. O, świetnie. Dobra, chwila, przestawmy furę. O, może być. Opisywanie się. Cyk, maseczka, cyk, wszystko otworzę. Mogę dym puścić. Halo, no. Ty. O, dobra, łatwo. Cyk. <laughs> Jaki Transformers. Dobra, dobrze, gdzie teraz? Minuta czterdzieści pięć, to już myślałem, że to na drugi koniec mapy. Dobra, udało się. Uuu, De historia van het Driftracen. Tak było, tak było. Okej, to jest już chyba przedostatnie zdjęcie. Gdzie ono jest? Gdzieś tu. No halo, skręcaj. Ojej. Siemano. Uuu, tuner. Ten szwajcarski tuner, czy coś tam. Okej, okej. I ostatnia impreza, tak? Już nie ma więcej, nie ma więcej. Ostatnia impreza specjalna. No i mamy to. Ostatnia impreza specjalna. Gdzie teraz w takim razie? No oczywiście trzydzieści kilometrów stąd. Halo, nie zdążę. Co jest? Nie. Ty nie gadaj, że autentycznie nie zdążę. Kurwa, pięć sekund, szybko. Szybko nitro. O kurwa, dwie sekundy do końca. God damn. God damn. Dobra, to mi się podoba. Fajnie. Fajnie. Uff, ledwo, ledwo. Ledwo, ale mamy zrobione już wszystko. Zostały tylko milion tych U R L-i, którymi zajmiemy się dopiero w następnym, najprawdopodobniej ostatnim odcinku, także no co? Siemano!